Cześć, ja jestem NerQ i witam was w nowym odcinku z Odwróconego Manhunta. Pomysł na film wziąłem z zagranicznego YouTube'a. Mam nadzieję, że film przypadnie wam do gustu. Film będzie polegał na tym, że pięciu widzów biega za mną w kółko i ratuje mnie przed każdą próbą śmierci. Czy to przez skok, czy to uduszenie, albo czymś innym. Życzę miłego oglądania. Ale...
Czyli na razie nie.
Zastanawiałem się może nad psychiatrykiem, bo takie różowe oczy masz.
E, spokojnie.
Nie? <laughs>
V, czekaj, kurwa.
No dawaj, na Craftarze się boisz, to chodź tu. O.
<laughs>
Jeszcze czegoś.
No.
Gdzie on uciekł?
Kurczę, czemu to nie ma?
Dobra.
Pamiętajcie, że zawsze musieli mnie budować.
Kurde, G G.
No nie, dobra, widzieliście?
To było beznadziejne.
Oczywiście nas.
A właśnie, gąbką można ten.
Dobra, a ja was włączę to jakiś czas.
A co nie masz? Super.
A, wodą blokuje.
Nie no, ja sobie dwa włączę.
Pierdzielona.
Ale halo, ła, ła, ła. Się nie, nie zabijcie mnie tylko.
A nie siebie NerQ.
Dobra. Tylko mnie nie zabijcie, co nie?
No.
Tu woda wyla? A to jest tego. Kurczę. Tylko pięć minut.
A właśnie wędki mamy.
Oho. Się, tylko nie zabij mnie. <laughs>
<laughs>
Z, z ławki?
O nie, nie ten perłę dzisiaj pięć tysięcy lat.
Ajaj.
Bo on już uciekł stąd, nie wiem, czy mnie zobaczycie ślepcy.
<laughs> Najgorsze jest to, że się teraz od razu leczę, co nie? Bo jest pokojowe.
Ja zgubiłem.
Musisz się naraz najpierw zabić w lawie czy coś. O nie, znajdzie jeziorko lawy.
Mhm.
Czy gąbka izoluje tak, zabiera lawę, czy nie?
Nie, nie.
<laughs> Nie, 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 nie. Oho!
Kurde. Dobra, e...
A w którą stronę będzie chyba będę
Bo on chce się dusić.
Spoko, po trzy są gąbki.
<laughs> Co jest? Co jest? Co jest? Lol.
Na moje warci nie utoniesz. W taki prosty sposób.
Ej, bo tu nie ma gdzie uciec. O, owca. A, bo to owecka? Czy po...
Ale lagiem.
Się w czat tego wgrywa. No. Ale aż takich logów nie ma.
Buduję. Dajcie mu się
Mam go pajęczynami.
Nie, nie.
Zamykajcie go, zamykajcie pajęczynami, zamykajcie.
No. Nie mogę.
Zamykajcie go!
Wodę wylej, wodę wylej, wodę wylej, pomożecie mi.
Też.
Drugi, drugi, drugiej!
Ale
Aha, klocka nie mogę wziąć, co jest? Lag. Nie, nie.
O lag.
Albo zapisywano świat.
Ale widzę Eterno.
<laughs>
Gdzie on jest teraz? Jest.
Ej, no nie, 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 nie.
Po prostu obóżcie bokami śmierć.
Mam, pod, podeszamy gąbki, tak?
O, ojej, tak, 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 wodę, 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 wodę wylej.
Nie! Nie! Uciekł nam!
Jak on uciekł?
Wodę wylej.
Ktoś mu wodę wylał.
Nie, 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 bo tego, jakoś tam po prostu nie, nie umie się zabunowany. <laughs>
O, myślę.
Ej, bo ja was zgubiłem, to jest najlepsze.
Nie, bo powoli będzie mało czasu, lol.
E, trzysta na sto pięćdziesiąt.
Ojej, ojej, oj.
Ale może <laughs> nas nie powiesz. Go masz, ale nie nas.
Kurde. Dobra, to musi być ten.
To jest tak sabotażysta normalnie, no. On tam wszedł?
Nie, tak, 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 do cave'a. Nie!
<laughs>
Tak, <laughs> spierdolił nam.
Ej, ja was, ja was nie widzę.
Albo była jakaś lawa pulka czy coś. Lawa, lawa, lawa!
Nie.
Ty jesteś lawa, NerQ.
<laughs>
Jesteś gorąco. Dobra, dawaj, dawaj. Weź, ej, za wodę.
Dobra, dobra, dobra. Pęczny, no nie bij go.
Nie, od tak od elementu czwartego.
Ojejku.
Ja się udusić.
Nie ma kodów.
Yy, dwieście czterdzieści siedem na sto siedemdziesiąt pięć.
Chyba S.
Jakie?
I dwieście pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt.
Nie, no, że on nam znowu uciekł.
Tak.
W którą stronę biegnie?
Na...
No nie, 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 nie. <laughs>
Co to jest? Okej, nie mogę znaleźć, to było.
Pomagasz mi tylko, wiesz, Arkues.
Yy, na plusowy X.
Bo tu nie ma żadnej górki fajnej, no.
Skręcamy na plusowy Z.
Żałuję, że cyknąłem perłę. Nie widzę, gdzie jesteście.
Dobra, G G. <laughs> Już koniec.
Co? Już, wygraliśmy?
No, da, kolejną rundę.
Ale to było ciężkie.
Pierwsza dla was.
Wow.
<laughs> Dobra.
<laughs> Kurde.
To już byłeś u psychiatryka? Kurde, nie widziałem cię.
Nie.
U psychologa? Nie, nie. <laughs> Ale masz pupę.
O, agresywny jaki film.
Ty.
Mhm.
Zaczął nam. Ten co?
Co ty robisz, Widzik? Trolujesz gierę komputerową.
Oho. Dobra. Kurde, szkoda, że bloków nie mam. Mhm.
Bierz go.
Bierz go.
Myśl.
Bustuj mnie, bystuj. Fajnie nie rozlewa się woda w tej grze, polecam.
Mhm. Uwaga. Nie!
Nie zero, malowa, malowa.
Jest, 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 jest.
Rzucaj potki. Potki porzucaj, potki porzucaj się. Macie potki pod tak?
Nie no, <laughs> bardziej o tym. Ja muszę wy-, wy-, wyżej wejść.
Ej, ja serio, ja jestem jakiś zagubiony, ja się znowu zgubiłem, serio.
Weźcie, rozlejcie tam wodę, rozlejcie tam wodę.
<laughs> Nie, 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 nie.
Właśnie rozlałem, bo ktoś zabrał.
No debilu, nie rozstawiaj tych gąbek. O, lag. Ja mam laga.
Tak jest.
Bo jest serwer lag.
Czekajcie. Dobra.
Ło.
Nie, no i NerQ se poszedł.
Nie no, w samym
Lagu.
Nie, jest koło nas.
miejscu, w samym miejscu.
Cheater, cheater.
Skaczę z góry.
Nie, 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 woda.
Po to się w to rozlałem, tak?
A wiesz, tam jest jedna taka dziurka. A to już wchodzę w wieżę i zginę.
Nie zginiesz.
Zginę.
Gdzie, gdzie on polas?
Nie wiem.
No drzewo.
Nie wiem.
Drzewo.
Drzewa?
Tak, drzewo, drzewo. Kurczę, kurde, ci to skoczyć. Tam by trzeba skoczyć. Tu. Jest!
Weźmy cię.
Ta.
Uważajcie, bo on tutaj może dużo skakać.
Mm.
Weź się.
Nie dawaj mu tego! To daj mu truciznę.
O, i te, tak, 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 tak. Jest!
Nie!
Nie!
Cykam to.
Ale nie no, ja, to, ja nie tracę głodu, więc ja nie mogę z tego.
O, no dobra.
Kurde, nie.
Jezu, perła!
Kurczę go, ale nie na.
Wywalaj.
No.
Nie, dobra, to...
Ty w sumie, bo to jest piasek, wiecie o tym?
Mam, mam, mam. Ajajajaj.
Kurde, nie, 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 nie.
Masz, tak masz.
Miałem, chłopie.
No bo miałeś, wiem, bo skoczył i potem skoczyły pajęczyny.
Ej, Synox. Synox.
Co?
Zajebiście.
Ja już uciekłem dawno.
Usuń się.
Wiem o tym.
Usuń się.
No co?
Te perły nie, nie, to po co dawałem perły?
Betką go.
Ej, nie, bo on będzie skakał! On będzie skakał szybko!
Łap go! No debilu, nie!
<laughs> Dobrze, mogę brać.
Mam go!
Nie, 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 bo poza tym się nagrywa na pewno. Kurczę. Tak, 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 tak.
To to! Postawił.
O nie, dobra. Trolowałeś!
Nie, nie, nie.
O tu chodź. No nie!
To jest zdjęcie.
Nie, wody wskoczę, nie.
A ja jak debil się...
<laughs>
A ja znowu się zgubiłem.
Dawać mu gąbki, gąbką, gąbki mu stawiać. Stawiać mu gąbki. On się utoni teraz. Olak.
Stawcie mu gąbkę.
Co? Jakie gąbki?
Lak.
O lag.
Teraz gąb, przez laga teraz z, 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 zginie.
Nie, do tego wróciły mi te gówno.
No ale lag był i on uciekł sobie. Wracaj tu. No pana nie ma go.
Jestem w tym.
No.
Ale że beka z was?
To się po prostu teleportowałeś i nie wiadomo gdzie jesteś.
Nie. Gul, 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 gul. Trąba.
Nie macie powiedziałem cztery razy.
Ej, nie!
Jestem tu. <laughs>
Ej, on tam jest.
Ej!
Na lawie. Pływaj w lawie, bez
O, ale to ja miałem zginąć.
Wy nawet nie wiecie, co się... Nie wiecie, co się stało. Ja se Niszczy piasek i tam pewnie pod lawę zapadło.
Nie, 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 nie.
Może lepiej, żeby...
Nie, nie!
Dobrze,
No.
Nie!
dobrze.
Z- rozwaliłeś mi.
Pęczymy, pęczymy.
Miałem trzy serca, miałem trzy serca.
Już masz fulla zupełnie.
No.
W sumie potki i Synek nie musisz rzucać potek tak naprawdę.
No.
Bo on ma tego peaceful.
Ej, bo w sumie to tutaj są spawn. <gasps> Minecraft.
Nie! Te, właśnie te!
Nie.
Dwadzieścia.
Nie, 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 pal gumę.
Mamy go.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie, spierdzielił nam.
Ej, bo ja jestem na zero zero.
No jesteś głupi.
Nie!
Nie, bo teraz zbieram tory. I skrzynkę.
Pajączki tu są.
O nie, gdzie on jest? Podajcie kordy. Coś coś.
Kurde, nie, nie.
W Cave daj jest?
Nie, nie ma mnie już w cave'ie.
Jest, jest, jest.
Dobra, ja nie mogę znaleźć. Idę kopać żelazo.
Ok.
Dawaj, blokuj go. Dobrze.
Nie, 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 nie. Macie za dużo tego.
Synek, podaj kordy mniej więcej.
To, nie no, trąba jest do zabicia, ja go zabijam.
Ok, ok.
Trąbę, okej?
A i co teraz?
Ja muszę zabić trąbę, bo on troluje.
Dzięki.
No to wychodzi, debilu głupi, no!
Kurde, szkoda, że nie mam wiaderka. Dziękuję tej osobie tutaj, co to otworzyła mi.
Zero!
Jezu.
No, no, on mnie zabija, to nie tak miał być.
Jest, dziękuję.
Nara.
Za rolku kocham.
Kiedy nie masz co robić, to napiszesz reklamę.
Nie. Nie, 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 nie.
O, jeszcze się czai tu.
Gdzie jest NerQ? Tam jest NerQ. Synek, w drugą stronę! Ty ślepcu.
Gdzie jest ta lawa?
Tam jest. Shiftuję tu, shiftuję tu, tu. Kopał debilkę.
Tak, ja już się duszę.
Gdzie on polazł?
Ja już się duszę.
Kurwa, on tu jest.
Nie wiem,
No mówiłem, że tu jest, no. I kto troluje? I kto, kurwa?
tu, czyli gdzie? Nie patrzę na ciebie.
Mhm.
Tu jest. Do, chodźcie do Minecrafta, znowu w prawo od szedł.
No to w... nie możemy zamuratować?
Ja muszę z was zginąć. Nie, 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 ja muszę z was zginąć. To już zaraz koniec czasu.
Nie skacz! Nie!
Tak, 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 tak.
Czemu te perły są tak zjeb... No dobra, nie, kurwa.
Nie!
O!
Nie umarł.
Znalazłem was.
Nie, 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 nie.
Trąba, nie blokuj siebie. <laughs> Ty masz nerka zablokować. Tymi pajęczynami.
Kurwa.
Pół serca mi zostało, B, bez B, nie.
O, o nie.
O, ile to
<laughs> Jestem daleko od was teraz.
Kwiatek szczęścia, tak?
Kop się.
No, dobra, to jest dla mnie już... Po...
Kop się.
<laughs> Ale bananek piękny. Daj ugryźć.
O, ale użarł.
Ależ pobiegł, okej.
<laughs>
<laughs>
Zwiedzanko.
Nie.
No kurde, to nie ma gdzie biec.
Nie no, dwa razy w ciebie cyknąłem perłę, jeszcze ktoś mnie zabił.
<laughs> No i dobrze.
No, ale nie zabuduj tak, bo ty go nie złapiesz.
Ojejku. Ojejku, jejku, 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 gdzie tu biec?
O, jest.
Nie no, który to ten k***a?
Ale to...
Jezu, trąba, strollowałeś odcinek.
Nie!
Raz.
Ale serwowałeś się jakoś.
No to nie, ja to odcinek zrzucę potem, ja dopiero.
A.
Dopiero teraz.
Ja już nerka nie widzę, no i git.
Mam go.
<laughs> Jest, sam się włapałeś, S.
Ale miałem perły, ty nie masz, więc...
<laughs> Na tysiąc I Q. O ty. A. O. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Coś mówię?
Ej, ktoś wie, gdzie on jest?
Kordy, zapraszam.
Tak na mnie. E, tysiąc i dobra, nie, <laughs> nie chcę się tego czytać.
Za górką jestem, tam gdzie zaczynałeś, tam za górką.
Podaj, podaj ostatnie trzy, ostatnie trzy.
E, zero dziewięć zero i trzy sześć zero.
Jest.
zero, dziewięć, zero, trzy, sześć, zero.
Kurde, ej, bo jak ja tu mam teraz wejść?
Nie, nie wchodź tu. Don't do this, man.
Nie dobra, Narkuś.
Nie, nie muszę zginąć.
Nie! Jedno serce! O, siema, trąba.
Szybko.
Nie uderzy go, nie, nie bij go.
Gdzie?
Tu za tobą.
A tu!
Gąbka.
Jedno serce, nie. Nie, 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 nie. O, dzięki. <laughs>
Spoko.
Dobra, on już ma full H P chyba.
Ja pierdolę, ja, ja się, a ja,
Tam, to jest napis full.
Nie, nie.
a ja się zgubiłem.
Dobrze.
Dobrze, zajebiście. Dobra, mamy to.
Zablokujcie go! Nie wiem. E, ja, la- ja, ja,
Czy on
On się kopuje, jaki człowiek jest.
<laughs>
Czy on się kupuje łop tym, łapką?
Tak.
No bo to jest Peter, no.
Jak masz speedhacka czy coś, nie?
Ej, F C plus A, F C plus A, przeładowujcie czaki. Wychodzi, wychodzi.
Wyszedł, wyszedł.
Gdzie on wyszedł? Tu. O, Dirtem blokuje, kurde, profesjonalista.
<laughs>
Zablokował dwie karty z trzech.
No i tak.
Kurde, zgubiłem się. Jestem na jakiejś pustyni i mesie.
No i chciałem zobaczyć, czy ja w ogóle nagrywam.
Masz Kurde, ci pomagam.
<laughs> Nie!
Pesa.
Nie, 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 nie. Hmm.
Pęczyny.
No to tak, sam się zablokuj. Nie, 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 Synex.
Tak.
<laughs> Wiesz, ja cię lubię. Jest, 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 jest.
Tylko...
<laughs> Nie, nie, tylko nie wodę.
Nie, nie, nie.
Nie szybko.
O nie, to jest kamień. <laughs> Nie, kamień.
O nie.
Ale z- nie. No dobra.
Dobrze, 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 dobrze. On teraz i dobra, blokuj go teraz.
Nie!
Blokujcie tam.
Nie! Woda?
Gdzie postawimy crafting? Tu.
Gdzie on jest?
No, to tam I Q. Tu, wchodzi, kopuje, kopuje.
Czekaj.
No nie, nie mogę, blokujesz mi.
Ej, jaki wy teren?
Blokujcie go.
Będzie jaki wy teren jesteście? Jaki biom?
Gdzieś wypływa.
Nie, tu siedzi.
Ej, zrób to szybko łopatę, zrób to szybko łopatę. Tutaj.
Właśnie to robię. Łopatę i kilo sobie robię. Dobra, mam.
Nie! Ale ząbałem, nie! A się topiłem.
Gdzie on jest?
Ej.
Dawaj, blokuj go, blokuj.
Dobra, jest.
Ej, na jakim, na jakim wy biomie jesteście? Bo ja gówno widzę i chodzę po jakimś nie wiem.
Wylej ktoś wodę, żeby mnie pomóc.
Dobra, ja idę szybko kamień kopać. Na każdego. Ile jest? Czwór, piątka, tak?
Nie wiem, poczekaj, on nie...
Ale nie musisz na piątki. Ja się zgubiłem na przykład.
Dobra.
Nie.
Nie wiem, jakby ktoś mnie mógł tepnąć, jakby ktoś mógł.
To...
Po tym. Zaraz nie muszę znaleźć.
Nie!
dwa, trzy, dziewięć, zero, zero, czterysta.
Ej, to chyba wiesz, jak my się lubimy, co nie? O, o tak, zablokujcie, zablokujcie się, zablokujcie szybko.
No co ty robisz?
Jest.
No dobra.
Jak następny to wygra.
Tysiąc I Q. Heada zrobię, znaczy maksymalnie.
Nie, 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 nie.
Blokuj go tam, blokuj. Oj!
To już nie macie przypadkiem tak za dużo. Albo czekaj, kurde, nie, nie, nie zadziała to tak. Was pozabiją.
No ja se krowę na wędkę wziąłem i nie wiem co robić.
Dobra. E, trąba, podejdź do mnie.
Tak, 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 tak.
Czemu kto tu rozlał wodę? Który debil?
Trąba. E, trąba, trzymaj to.
Nie, no. Dajcie mi kwiatka. No, dajcie kwiatka.
Nie zasługujesz na niego. Za to, co zrobiłeś.
Dajcie tylko kwiatka.
Ucieka.
A, krówki, może ona mnie by chciała zabić, co?
Tak. Sprawdź.
<laughs>
Serio mówię, podejdź do nich i spróbuj, no.
Okej, okej.
Dlaczego nie chcesz tego zrobić? E, użyj tego, trąba. Kliknij prawym.
Nie, nie. Jak dziurę spotka, to użyję.
Ale jak będzie daleko, to chyba ten, puści.
Pustynia znowu?
W sensie.
Więcej lawa pulki dla mnie.
Ej, na pustyni mogą być pulki.
No co jest? Woda mi znika.
Mogą być pulki, uważajcie.
Lawa pulka. Znaleźć życie nie znajdę jej. Dużo kaktusów, one mi nic nie dadzą.
O kurde.
I gdyby tak się tam... Lawa nie, bo będę miał przewalone.
Ej, NerQ, mam w sumie na, pomysł na następny odcinek. Może, może być to samo, tylko po prostu, że jeden impostorem jest i przeszkadza, załóżmy. I ci pomaga szybciej się zabić.
No to, to już jest grane, ja już to gram, ja już to gram.
Znaczy, skoro to będzie bez sensu, wystarczy siekiera po prostu i wiesz, i S, y, G G.
Mhm.
Nie, właśnie nie siekiera.
Albo...
Właśnie tak, że, że załóżmy, że czterech szuka i jak załóżmy będzie wiedział, że to on, to tam załóżmy mówi, że znalazłem go i wtedy już koniec jest i że przegrywa. Załóżmy.
Tylko wiesz, taki mały problem, że jeżeli jest teraz dwa dwa i jeżeli przegramy,
Ej, wiecie...
Jezu!
to nie ma sensu pomocy, tylko mówię ten.
Rzucać mi potki!
Mało.
Dwa serca.
Potki, potki, potki porzucać!
Nie!
Potki!
Blokujcie go.
Ma dwa serca. Gdzie on jest?
Trąba bomba. Bo...
Dobra, dajcie wyjść, proszę. To już...
Masz potkę. Darmo, darmowe potki, NerQ.
To się przegrane, nie, przegrane.
Darmowe, dajcie. Darmowe. Wiesz.
Przegrane. Wylej wodę, weź mi rozwal to.
Nie rób tego, Nikus. Mam siekierę, bo ją użyję na tobie.
Da, ej. Weź synek mi rzuć. Rzuć mi w gąbki.
Kto rozlał wodę?
Dobra.
Nie, nie kupuj tego, nie.
Blokuj go, kurna, tymi blokami.
Pajęczyna, pajęczyna, pa.
Nie, bo to już nie ma... Nie.
Ja zresztą, ktoś raz postaje wody, ja jakoś siekierę zabiję.
Mhm. I dla kontentu weźcie mi wypuśćcie.
No, spróbuj, niech ktoś spróbuje tylko.
Nie, no to już nie.
Nikt go nie wypuszcza.
Wy macie za dużo tej pajęczyny.
<laughs>
Nie wiem, o co ci chodzi.
Powinno być pół staka dla każdego. A nie cztery.
Nie?
Wylej ktoś wodę.
A nie, w sumie teraz może nas zabić. A my go nie możemy.
W sumie to prawda, dzięki za pomysł. Nie, jeszcze woda, no
Jezu, tej pajęczyny się nie da zniszczyć.
nie powoliło cię? Kurde.
Ale ta woda to fajka.
Nie ma wody.
Chłopaki.
Co tam jakoś? Tak, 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 tak.
Nie! Kto to zrobi?
Nie to zdjęcie.
Nie, nie.
Gąbki, gąbki, gąbki.
No nie bij mnie, to ja!
Użyłeś wody. Właśnie to ty. Wiem o tym.
Mhm.
Kto?
Ja nie mam wody nawet. Mam, mam jedną wodę.
Teraz trąbę. Świetnie.
Nie no, nie.
NerQ le...
Nie, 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 nie.
Jezu, NerQ ucieka. A my się zablokowaliśmy.
Idź, synek, daj mi proszę.
Ja pusnę cię.
<laughs> Daj mi trochę szczęścia do życia.
Pajęczyny!
Kury to.
Trąba.
Nie no, trąba bomba.
Trąba jest, trąba jest koks.
Trąba zaraz będzie martwy. Kurde, nie dobrze.
Nie, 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 nie.
Nie wchodzi.
Nie, palwoty.
Nie będę ich palić.
Lecz ładniejsze.
Nie, trąba.
No my się zablokowaliśmy.
Daj, daj, wodę, wodę, wodę.
Nie, już nie pożyczę, już ci nie wystawię wody.
Kurde, jak tu uciec, jak tu uciec, nie.
Gdzie on jest? Jest, jest next na dole.
A, nie wiem, gdzie on jest. On chyba do góry jest.
Siedź tam.
Góry, co? Nie.
Ta, on jest do góry.
Ziemię to jest. Ta, jest, jest na górze.
No tak, go.
Chodź.
Jest, jest, jest!
Prawo wyszedł, jesteśmy sobie za- kilka ruchów za tobą. A czas się kończy.
Nie, jeszcze dwie minuty.
Powiedziałem kończy, a nie skończył.
Wiem, mówię, że jeszcze dwie minuty.
No weź.
Sina, weź pal wyoty, co? Pal wyoty.
A wy dalej pustynia jesteście, bo boję się w cave, załóżmy
Jest!
Nie my.
zablokowałem.
Jest!
Nie, ja nie mam wody.
E, mam, mam, mam.
Jakoś... Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Jest, jest, jest! Jest!
Nie.
Zdążyłem.
Ale to dosłownie tak mało brakowało jeden.
Oj, tak, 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 tak.
Aha. Nie, no nie.
Synek, czemu nie zbustowałeś?
No to co? Easy wygrana?
Nie wiem. Wygrałeś.
Mówię, właśnie tylko taki, że jest traitor, to nie ma sensu, bo <laughs> i tak skoro następny.
No ale to dobrze pomógł, więcej kontentu. No to co?
Trzeci impostor. Trzeci impostor.
Kończymy już, co?
No.
Jeszcze tylko, żeby pokazać sobie.
No to łatwa wygrana.
Bawił mnie.
Łatwa wygrana.
Dobra, bo jeszcze na koniec filmu.
Na koniec filmu trzeba pomóc mu czwarty punkt dodatkowy.
O, dziękuję.